Życzę wszystkim sympatykom PSG, żeby ich klub wygrał Ligę Mistrzów. I nie żartuję, dzisiaj w tym świątecznym odcinku, bez montażu, bez żadnych fajerwerków, bez żadnych nowych informacji i opinii przedstawię wam pewien koncept, według którego to jest prawda, najprawdziwsza z możliwych prawda objawiona, także dzień dobry serdecznie, <clears throat> dzień dobry świątecznie można powiedzieć. Choinka w studio zawitała. I z czego wynika ten kontrowersyjny tytuł, który dla mnie kontrowersyjny w ogóle nie jest? Zacznijmy od pewnego doświadczenia, czyli przypomnijcie sobie, jakie to jest uczucie, kiedy drużyna, której kibicujecie, wygrywa jakieś trofeum. I ja wiem, w tym momencie kibice Tottenhamu mogą mieć problem, ale można sobie wyobrazić sytuację, która spełnia się, na której im zależało. No i wyobraźcie sobie ten moment, euforia po zakończeniu. Jak kibicowaliście Messiemu, to na świeżo. Co czuliście po ostatnim gwizdku? Jak czuliście się dzień później? Jak czuliście się tego samego wieczoru? Jak reagowało wasze ciało? Co mówił wam umysł? Jak byliście pobudzeni? Jak się czuliście w skali od 1 do 10? Postarajcie sobie to przypomnieć, wyobrazić sobie i narzucić właśnie na skalę, powiedzmy od 1 do 10. Jak nie chcecie mierzyć na skali i tylko powiedzieć zajebiście, to tak sobie powiedzcie. No chyba rzeczywiście się z tym źle, to byłoby dziwne, ale wszystko jest możliwe, że tak powiem. Ale statystycznie większość czuła się fantastycznie. I sport to jest taki wytwór, w którym zdecydowana większość osób tego nie odczuwa. No bo tak, ja kibicuję Barcelonie, ktoś z was Realowi, PSG, United, Chelsea, Arsenal, Inter, Roma. Tego jest masa. Co roku w jednej lidze wygra jedna drużyna, Ligę Mistrzów wygra jedna drużyna. Jak tam drużyna twoja startuje w Lidze Europy czy Lidze Konferencji, no to tam też po jednej, a zdecydowana większość kibiców smuteczek, mina suma, wąsów brakuje, no i po prostu no nie ma tego humorku. A ta mała część ma naprawdę zajebisty nastrój. Czekałem na to x lat, albo nie czekałem na to, bo Real wygrywał co roku i w zasadzie to już mi się znudziło, ale fajnie. W każdym razie to uczucie jest mega potężne, fajne. Nie każdy jest je w stanie przeżyć. Nie będę raz jeszcze uderzał do kibiców Tottenhamu, Bolek, pozdrawiam serdecznie, <laughs> ale tak całkiem poważnie, no nie każdy jest w stanie jakieś takie wysokie sukcesy ze swoim klubem świętować, ale nawet te małe cieszą. I teraz, jako kibic piłkarski nie lubię PSG. Chciałbym, żeby ono nie wygrywało.
Chciałbym, żeby w ogóle weszły jakieś ustawy tego finansowego fair play, co jest, wiem, że niemożliwe, bo zarządza nim praktycznie właściciel klubu i żeby tak się stało, żeby dostał ten klub kary i tak dalej, i tak dalej, żeby to ukrócić. Jestem kibicem Barcelony, chciałbym, żeby Real przegrywał co roku z Barceloną w lidze, żeby już przestał wygrywać tę Ligę Mistrzów, bo już mam dość. I to jako kibic uważam jest naturalne. Jeżeli kibicujesz komuś, nie mówię, że tak ma być. Jeżeli kibicujesz Barcelonie, ale też o fajnie, że Real wygrywa Ligę Mistrzów, proszę bardzo. Żyjemy, myślę, w takiej rzeczywistości, w której każdy może się czuć sportowo jak chce. Ale ja tak mam i uważam, że to jest jakiś taki, znowu patrząc statystycznie, standard. Że mamy tych, których lubimy, mamy tych, którymi gardzimy, że tak powiem, sportowo. Ale właśnie, odsuńmy warstwę sportową i wróćmy do tych emocji. Dziś z okazji świąt, Wigilia, zaraz pierwszy, drugi dzień świąt, w tym okresie nie będę wrzucał żadnych materiałów, do wtorku nic się nie ukaże, to we wtorek się widzimy w kolejnym materiale takim sportowym. Też czekam na wasze pomysły, co chcielibyście z podsumowania tego roku zobaczyć jeszcze przed Sylwestrem. Dawajcie znać, to postaram się spełnić jak najwięcej tych życzeń świątecznych. Ale właśnie, świątecznie życzę każdemu z kibiców, bo przede wszystkim, wiecie, my jesteśmy ludźmi, jak się spotykamy, to każdy z nas zajmuje się czymś innym, jeden pracuje tutaj, drugi pracuje tutaj, ktoś tam jeszcze jest na studiach. To jest bardzo duży rozstrzał, ale wszyscy jesteśmy ludźmi, mamy swoje problemy, swoje stresy, mamy swoje nadzieje, marzenia, plany, które chcielibyśmy zrealizować. I to nas łączy przede wszystkim, nie piłka. Uważam, że piłka jest bardziej czymś, co dzieli. Oczywiście, jeżeli podchodzisz do tego zdrowo, to ona cię dzieli w taki sposób właśnie sportowy. No tak jak ja potrafię sobie pisać z przyjaciółmi mocne docinki, ale w ogóle nas to nie różni, jeżeli chodzi o relacje. I zdrowo w sporcie też to tak powinno, wydaje mi się, wyglądać. Dobrze by było. Ale fakt jest taki, że łączy nas to, że jesteśmy ludźmi. I chciałbym wierzyć, że każdy z nas, większość z nas pomogłaby drugiej osobie i cieszy się, że kiedy komuś się układa i tak dalej. Tak mówię, nie, już abstrahując od sportu, tak ludzko. No i tak ludzko również te pozytywne emocje, nawet związane ze sportem, dla wielu to jest bardzo ważna sprawa, dla innych to jest jedyny moment, w którym mogą się cieszyć, bo na przykład w życiu jest bardzo źle. I tak po ludzku naprawdę życzę kibicom PSG, kibicom Realu, żeby mieli tej radości jak najwięcej. Dlatego, że życzę wam tego nie tylko pod kątem sportowym. Życzę wam tego, żeby wasze relacje z bliskimi były jak najlepsze, żeby wam się w pracy jak najlepiej układało, żeby wasze plany się realizowały. Szczerze wam tego życzę. Jeżeli spojrzymy na piłkę z takiej perspektywy, ja wiem, to jest świąteczny odcinek, jakżeż to brzmi, ale no błogo, dzisiaj ma być błogo, ten raz w roku niech będzie. Jeżeli spojrzymy właśnie z takiej perspektywy na rywalizację piłkarską, kiedy przegrywa twoja drużyna finał, albo odpada wcześniej, albo w ogóle odpada z Ligi Mistrzów, pozdrawiam. Wiem, jak to jest. To pomyśl sobie, zmieniając tę perspektywę na koniec, kurczę, ktoś ma dużo radości. To jest troszeczkę takie może, wiecie, zmiana perspektywy po to, żeby nam też było trochę lepiej w tym momencie, ale tak szczerze, pomyśl sobie, kurczę, ale ktoś ma teraz mega radość. Ci kibice mają mega radość. Nie mówię o piłkarzach, nie mówię o działaczach, bo średnio mnie to szczerze mówiąc obchodzi, chociaż im po ludzku wszystkim dobrze życzę. Wszystkim. Od Mbappé po Pepe, wszystkim życzę im dobrze. Należy oddzielić, będę powtarzał, ale mam nadzieję, większość z was to rozumie, oddzielać warstwę sportową, gdzie chciałbym, żeby przegrywali wszystko. Ktoś powie, ale to się łączy. No dobrze, ale to jest sport. Jak oglądam sport, kibicuję sportowo, chcę, żeby oni byli zdrowi, żeby wszystko im się układało, ale sportowo wygrać może tylko jeden i chcę, żeby to nie byli oni, nie? Ale prywatnie wszystkim życzę super. I właśnie wracając do tego, do tej myśli, pomyśl sobie, jak ktoś już wygra tę Ligę Mistrzów w tym roku, jak ktoś już wygra, pomyśl o swoim ziomku, który kibicuje tej drużynie, ale nie pod kątem ten śmieć znowu będzie do mnie pisał. Tylko, kurde, w sumie to cieszę się, że on się cieszy. I nawet jeżeli on by się nie cieszył, kiedy ja się będę cieszył, to nie jest ważne, bo to nie jest transakcja zamienna. Ja się cieszę, dobrze się z tym czuję. I życzę wam, moi drodzy, żebyście jak najczęściej cieszyli się, czuli się dobrze, nie tylko z powodów wygranych, ale żebyście tych powodów do radości mieli w związku z waszym życiem rodzinnym, z waszą codziennością, z realizacją planów. Tego wam szczerze życzę i żeby dzisiaj ten dzień też był taki trochę bardziej refleksyjny, tak jak ten odcinek, który pewnie jest totalnie dziwny. Zakładam, że jest, ale mnie cieszy na przykład. Tego dnia uważam, że jak najwięcej takich elementów, bo wchodzimy w piękny okres, wiecie, dzień robi się coraz dłuższy, mnie to na przykład bardzo cieszy, mi to daje dodatkową energię, ja już czuję od dzisiaj, że zaczyna się lepsza połowa roku dla mnie, nawet z tej prostej przyczyny i cieszy mnie to. I żebyście wy tych powodów do radości, do cieszenia się mieli też jak najwięcej i żeby wam towarzyszyło zdrowie przede wszystkim, bo wydaje mi się, że to jest taka wartość nadrzędna, nawet jeżeli mamy problemy zdrowotne, nawet jeżeli coś nam się nie układa, czy to są problemy wrodzone, czy nie, to na tyle, na ile to zdrowie może nam dopisywać, to tego wam po prostu życzę. Tych relacji, tego ciepła od osób bliskich też wam życzę. I dopiero w kolejnej kolejności, ale to też bardzo ważne, tych, wiecie, radości poza relacjami, tych radości z piłki, sukcesów, pieniążków, pieniędzy dużo, premii, żeby się dzielić. Tak naprawdę życzę wszystkiego dobrego Czesławowi Michniewiczowi, bo ktoś może odnosić wrażenie, że nie, wcale nie. Jestem przekonany, że znajdzie dobrą pracę w kolejnym klubie i będzie odnosił wyniki sportowe i życzę mu tego, żeby już nie miał, wiecie, takich sytuacji, jakie miał. Wszystkim naprawdę tego życzę.
Wszystkiego dobrego, smacznego dzisiaj, cieszcie się i tyle. Taki to dziwny odcinek świąteczny.